Urbex jest rzeczą niebezpieczną, twórca nie zaleca naśladowania czynności.
Cześć widzowie, jestem szymw2012, a w dzisiejszym odcinku będziemy zwiedzać opuszczony schron na koszarach wojskowych. Jest to właśnie odcinek szósty i idziemy go zwiedzać.
Historia schronów w opuszczonych koszarach wojskowych. Schron ma konstrukcję modułową. Konstrukcja gwarantowała wytrzymałość na uderzenie bomby atomowej o mocy 50 kt w odległości 800 metrów lub bezpośrednie trafienie pociskiem kalibru 155 mm. W Skierniewicach w połowie lat 70. wybudowano 5 schronów typu cedr o powierzchni 37,5 m2 każdy. Na wypadek wojny miały stanowić zapasowe miejsca pracy dla łącznie 100 żołnierzy.